Puzzle! Maciek, co ty tam robisz?
Ja nie wiem, co ja tam robię, stoję gdzieś na uboczu, w ogóle patrzę.
Patrzy się w niebo.
Chodź, chodź, słuchaj, patrz.
Nie, patrzę się na te trzy jajka.
Bo tu mamy ide idealnie dla dwóch graczy, żartowałem.
Uuu.
Tu
Na
O.
jest dla trzech graczy, o proszę.
trzech.
A, musimy i tak skończyć, żeby zagrać.
A...
No to idziemy na
Każdy idzie do pierwszego.
Dobrze.
tutorial.
Dzisiaj, nie, nie, nie. Dzisiaj po prostu zrobimy jeden sposób. Dzisiaj zrobimy podwójne.
Samouczek!
Dzisiaj zrobimy gry dla dwóch, trzy osoby. To nie jest oszukiwanie, pra...
Do you want tutorial? Tak, of course.
O, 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 okej.
Ho, ho!
Czerwone.
Jeden krok na czer... O, tam Ola już biega!
To ja!
Uuu.
Jak ona tak szybko się znalazła tam?
Ola, ty tchórzu.
Ja muszę
O.
Kto mi stanie na żółtym?
kliknąć tu.
Klikam.
O, dzięki, ale super raśnie.
Proszę.
Dzięki.
Dzięki, dzięki. Kto mi stanie na fioletowym?
Dzięki. <laughs> Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem.
Aha.
Ola, szybko!
<laughs>
Chodź, Krystian.
Idę.
Zapraszam pana bardzo serdecznie.
Idę.
Ej, a co by było,
Idę.
Dobra.
gdyby był tylko sam Krystian tutaj i nikogo na serwerze i co wtedy by było?
Idę, idę, idę.
Patrz, patrz, poczekaj.
No to nic, no to nie przejdziesz wtedy.
Nie, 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 no patrzcie. A zejdź z tego.
No.
No nic.
Zejdź z tego. Coś ich...
Zniknie.
Aha, no dobra.
Nie, to jest dla dwóch osób, no to jest dla dwóch osób, to nie ma dla pojedynczych osób.
No właśnie. To idź, Krystian.
No czekam, aż Ola kliknie.
Albo Ola. Znaczy Ola.
No dlatego się tak zastanawiałam, czemu tam...
<laughs> Ej.
tam jest... O, o!
Ja, ja, o, o, wszyscy, wszyscy, wszyscy dali radę.
To!
A!
A ja chciałam wam niebieski włączyć. Aha, i tak musimy.
Ale i tak trafiłbyś.
<laughs> Dobra.
<laughs> Cztery sekundy, szybko.
Wow! Zrobione.
Bum!
Team play.
Zrobiono. Dobra, idziemy dalej, proszę bardzo. To nie jest nic trudnego dla nas.
Dobra.
A, a, bo to trzeba chodzić wszystko od początku, żeby zdobywać.
Ani troszkę. Tak. Drugi nazywa się Balans. Ale myślę, że ta gra nie będzie zbalansowana.
Dobra. Proszę.
Przechodzimy! Czas, czas!
Wow!
O kurde,
Raz, Maciek, Maciek,
Ale szybko.
o, o. Nie pomyślałem!
Maciek! Maciek! Dobrze.
A, dobra, chodźcie, chodźcie wszyscy w trójkę.
Dzięki, Ola.
E, e,
O, dobra, dzięki Maciek.
A, teraz
nie wyszło.
<laughs>
to, to musimy mu otworzyć.
A jestem, a jestem ciekawy.
Aha, Maciek, chodź!
Jestem ciekawy, czy jak będę... W... Wiedziałem. Dobra, nic, nieważne. <laughs>
Ola, otwórz mi, a ja przejdę dalej.
O nie.
Komu otworzyć?
Co jest? A.
O nie, o nie,
Co muszę zrobić?
Nie, muszę iść, czekaj, muszę iść pomóc mojej konewce.
o nie, o nie.
Dobra.
Dziękuję. No ale...
Co?
No.
No, co, nie działa?
I jedna osoba musi iść.
Ola, za chuda jesteś.
Ja chyba za lek... Ja jestem za chuda.
Ej, co się dzieje?
Hmm.
O, teraz!
Te, Ola!
Co? Przecież ja zeszłam z niego i działało.
Ojoj, ojoj, oj, szybko skacz, skacz!
Dobra, Krystian, podrzuć mnie.
Proszę.
Wow, ale super!
Dobra.
Dobra, klikaj tam, ja idę po zielony już.
Tak, y, po biały.
Po biały, no ale po zielonym, tak?
No, do... Tak daleko muszę to...
No, Maciek, robisz parkour, parkour!
No. O kurde.
Robisz...
<laughs>
No.
Dawaj, parkour, parkour.
Nie, ja przecież nie lubię obi.
Ja już myślę, że on tam dawno poszedł.
Dobra, proszę.
No i teraz musisz jeszcze tylko wrócić. Ale jeszcze stój, jeszcze stój na guziku.
Dobra, <laughs> bo chciałem wracać.
Co,
<laughs> Wiedział.
E, a, czas!
czas, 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 ale... No!
Ja zdążę. Maciek ci zająć guzik!
O nie. <laughs> Dobra, jeszcze raz zrobimy.
Poświęcę się, Krystian,
Jeszcze raz.
No ale ja nie, ja nie dostanę punktu, nie zrobię kolejnego, jeśli tego nie przejdę.
poświęcę się. No mówię ci, że się poświęcę, no.
Czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy.
No, dzień dobry.
Ja przepraszam, ja nie wiedziałem, bo ja nie widziałem, kamerę nie oddaliłem.
Skoczył mi od razu i elo.
No bo on, on myślał, że już czas i już musi teraz zejść z tego guzika.
Tak, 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 i już biec po prostu.
Jeszcze raz musisz zrobić parkour za karę.
<laughs> Ale to było ledwo, ledwo w sumie.
<laughs>
Dobra, teraz oddaliłem e, scrollem wszystko.
Stój, Maciek, stój!
Dobra, wszystko widzę. Krystian tam biega, kica.
Dalej stoisz.
Czekam, czekam, czekam.
Dalej stoisz, dalej zdążysz na spokojnie.
Dobra.
Dawaj.
Już, chodź.
<laughs>
Szybko, Maciek, szybko!
Maciek, bo nie zdążysz!
Nie, to znaczy...
Maciek, nie zdążysz!
Zdążę!
Maciek!
Je jeszcze trzysta sześćdziesiąt zdążę, zobaczcie. Prr. Nie, nie
Nie zdążyłem.
Ale
widzieliście.
O, siema Ola.
łatwo. Dzień dobry.
Dobra.
Noszenie na mnie, bardzo ładnie.
Udało się.
O.
I teraz jest, teraz są już te y, średnio zaawansowane poziomy. Ale
Uuu.
Mm.
myślę, że robiąc poziomy dwójkę w trójkę zrobimy sobie wszystko. Idźcie.
Zrobimy czwórkę.
O, ja idę.
Puszczam was. A co dalej?
To idę. Cześć.
Y.
Jeszcze raz kliknij.
Hmm. Hmm.
A nie, musicie sobie po głowie skakać.
No chyba nie.
No nie,
Na
No.
no, no nie, no nie.
pewno nie. Nie ma opcji.
No jak to nie?
No nie ma opcji tak.
No nie ma.
O.
No patrz, no.
A, a!
O. <laughs> Patrz, ja ci stanę. No idź, idź. Idź, Krystian, no, no.
No, no i po głowie musisz chyba wskoczyć.
No Maciek, idź, idź, Maciek.
Nie, nie. Ola, Ola, o, y, idź, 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 idź. Czekaj, znaczy teraz. Teraz.
O, teraz drugie się włączyło.
O!
Dobra, teraz podskoczę i znowu.
No.
O, o.
Mhm. Mhm.
No i od początku, Maciek.
Czekaj.
I musisz przeklikać znowu wszystkie. <laughs>
No i od początku.
Ale u mnie się nic nie dzieje.
O, dobra, zejdź.
Drugie, zejdź i wejdź teraz. Czekaj, poczekaj.
Dobra.
I się, i zostań.
Dobra.
O. Hmm.
I co?
Podskocz.
<laughs>
O nie.
Nie, nie wierzę w to.
Było przez chwilę. Było przez chwilę.
O nie.
No nie wierzę w to, on to
Ola, teraz ty spróbuj.
O nie.
specjalnie robi.
Nie, no nie! Ola, stałem, prawda? Stałem.
Tak, tak. Te guziki nie działają po prostu, Krystian.
Guziki nie działają od razu. O, Ola schodzi i wchodzi.
No.
A.
No.
Nie, nie działa.
W momencie...
Guziki nie działają,
Ale
No.
Krystian.
na, na głosiku się rusz, po prostu rusz, rusz się lewo, prawo na głosiku.
A, to nie teraz, bo...
No teraz to zejdź, teraz jest wciśnięty.
Y, teraz będzie co? Jedynka?
Teraz będzie pierwszy.
I teraz rusz się, czekaj, i rusz się na nim.
No.
No.
O, dobra, i teraz zejdź i wejdź.
Pyk.
I teraz wejdź.
Zejdę i wejdę.
Dobra, jest trzeci.
No.
Nice.
Ale mądry jest Krystian.
I
Y, jeszcze jedno.
Zejdę i wejdę.
to samo, i teraz zejdź i wejdź. I...
Dobra. Krystian? Czy mnie zlagowało?
O nie, Krystian, Krystian się zwiesił.
Halo? Kogo?
Zejdź i wejdź.
Kogo zlagowało?
Ale przecież, Krystian, na górę idź. A, dobra.
Ola, u mnie nie ma tych schodów.
Dobra, bo mi w miejscu stałeś!
Kogo zlagowało?
No rusz się. O, dobra, mam.
E, no nas chyba, nie?
No i teraz, teraz chyba ja, tak? Czy ja wam włączam wszystkie?
Tak.
Zapraszam.
Chyba nie.
No, ja, ja, ja nie wiem, które są u was.
No chyba się... Zielone.
Żadne. O! Jest! Mamy! Szybko, Maciek!
<laughs> Dawaj drugie.
O, dobra, dawaj.
No i zaraz zobaczy. Na nas gadała, zaraz
Proszę bardzo.
Dawaj trzecie.
zobaczy, jakie zepsute. O.
Pyk.
Whip.
Tylko musimy...
Trzeba po prostu załapać, co nie działa.
Czy musimy poczekać chwilę, bo jak czwarte zaraz nas troluje.
Guziki.
Pup. Proszę bardzo.
Jeszcze jest piąte?
No.
No, dawaj.
Siup. No i proszę bardzo.
Dobra. O.
O nie.
Teraz ja idę zrobić.
A, nie pchaj mnie!
O Boże, Maciek, weź.
<laughs> Popchnął mnie, popchnął mnie i to jak?
Pup. Proszę.
Idę. Pa, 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 para, pa, para, pa.
Dasz radę? Czy ja na shift locku mam to robić?
O!
<laughs>
Oho, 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 Maciek, no, no, stój.
Dobra, udało się. Stanąć?
Dip, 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 dip. Musisz wrócić.
No już, już, musisz tylko przeżyć wracając.
<laughs> I dobra.
I teraz był umarł.
Ja stanę na różowo, albo ja chcę na zjeżdżalnię.
<laughs> Ale Ola uważaj, bo...
O!
Jedziemy!
Oj, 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 oj! <laughs>
O! Nie wierzę w to.
Czy ja dobrze widziałem, że Ola pupą zahaczyła tutaj o róg i spadła?
Nie wie, nie wie, nie.
Słuchajcie, e, potrzebuję <laughs> pomocy z zielonym.
Ola, idziesz do kolejnego, koniec, idziesz do kolejnego.
No Krystian, no weź!
A ja?
No weź! No Maciek też nie
A ja?
A co, ty nie ukończyłeś?
przeszedł.
No nie, no bo przecież czekałem na was, patrzyłem się.
Nie.
Jezu, jaka pierdoła, o Boże, idź Ola.
Dobra, dobra.
No.
A, dobra, wy będziecie sobie podnosić, dobra.
Jeju. Jeju, nie wierzę w to.
O mój Boże, dobre było.
Ja mam, ja mam czasami wrażenie, że jak gram z, gram z wami w takie gry, to wy specjalnie lubicie grać w coś pięć razy dłużej niż trzeba.
Ale przecież ja nie robię tego specjalnie.
No, słuchaj, to nie ja wpadłem do wody. <laughs> Okej?
Dobra. Maciek, staniesz mi na fioletowym, bo Krystian nie musi tego przechodzić.
Jasne, to robię.
No i jak nie muszę tego prze... Aha, no nie, ja nie muszę w sumie.
No przecież przyszedłeś. No, <laughs> jeszcze się awanturować będzie.
Tup. Proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję.
<laughs>
W sumie racja.
Chodź, chodź na różowy.
Tup.
To mi tylko byłeś potrzebny do zielonego, Krystian.
Jak spadnie któreś z was, to nie powtarzamy tego.
<laughs> Nie, no nie spadniemy. Dawaj Ola, dawaj Ola!
Szybko! <laughs> Udało się.
<laughs> I, po, i wypadliśmy
Dobra.
O.
z, ładnie.
Tym razem jakimś cudem... O, siema.
<laughs> Maciek, to nie tak się siedzi.
<laughs> Jakoś wam się udało.
O, Maciek udaje żółwia, który się przewrócił na plecki.
Ja nie umiem wejść! Normalnie. A, dobra.
Spacja!
Wstawaj! No.
A ja w A S D cały czas mucę i mówię, co jest w ogóle.
Jeju.
O Boże.
Myślałem, że mnie zlagowało jak ciebie, że nie mogłaś się ruszać.
Tu, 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 tu.
Push? To znaczy pchać.
Dobra, który...
O.
Po co kliknęliście? Ja już...
Nie wiedziałam!
Jezus.
Nie wiedziałam!
<laughs> Ej, trollololo?
Prawy jest prawdziwy, jedź na prawy. A, nie możesz.
Na prawy, na prawy jedź.
Poczekaj, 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 bo to jest czas.
I co?
Teraz jedź, po prawym.
Teraz Maciek! Maciek, kurier, szybko!
Tyryry, jak paczuszki!
Na fioletowe!
O.
Dobra, jesteśmy tu.
Nice. Dobra.
Ale ładnie, ale ładnie.
Ja już, ja już czekam, aż Maciek zrobi e i umrze.
Dobra, najsik.
Dobra, dobra, dobra,
Nie,
Co to było?
rozumiem.
nie wierzę w to, że wy kliknęliście to i wbiegliście po prostu do wody.
No Maciek, nie się!
Nie wierzę!
Maciek, po co resetowałeś klocka?
Nie, nie wierzę w was, co wy robicie.
W sumie nie wiem. W sumie, w sumie nie wiem.
O mój Boże, po co on klocka resetował?
Wy, wy razem powinniście robić y, poziomy dla solo osób. Dla solo.
Ja myślę, ja myślę, że o tej godzinie nie myślę po prostu.
Wchodźcie.
Idę.
Jezus.
Jest okej.
Fajnie było.
Ogromne głowy po prostu.
Jestem na
Chodź, Krystian.
Ogrom...
guziorze.
Ej, ogromne głowy po prostu. Dobra, nie resetuj, bo nie ma po co.
Śmiesznie było.
Dobra, a co muszę zrobić?
Musimy sturlać.
Na dół. Wii. O, to nie jest Wii, to są schody.
Okej, uwaga! Klocek.
Ja chyba na ten drugi muszę, za mostem.
Tak.
Dobra, je, jeden tu.
Maciek, ale...
Dobra. Co?
U mnie on wisi w powietrzu. Ty na pewno postawiłeś tu klocek?
No i normalnie przeszedłem na drugą stronę.
U mnie, u mnie też tam gdzieś wisi.
A, bo, bo u mnie... Okej, dobra. I co się teraz zrobiło?
Dobra. Drabina!
Nie wiem.
Drabina?
Rabina. Rabina, rabina.
Okej. Proszę nie spaść z mapy.
Dobra.
Siema, Ola.
O kurde, tu czerwone...
Hej.
E, pomożecie mi od nowa przejść?
Co?
<laughs> A nie, nie musicie.
Nie musimy przecież, Maciek.
<laughs> A nie, musicie.
Patrz, będziemy... Nie.
Musimy, bo biały.
No.
O nie, o nie.
Ja nie wiem, co się wydarzyło. Mówiłem, że to jest ciężkie. Czekaj, może mogę wejść?
Ja tam nie doskoczę do niego.
Nie, to jest czasowe, nie zdążę.
Eee.
Dacie radę?
Krystian do ciebie idzie.
<laughs> Krystian się tiltuje.
Jest.
Krystian, ze spawna byłoby szybciej, wiesz.
Ola, nie mów mi, co byłoby szybciej, okej?
Jak biegnie.
Ze spawna byłoby.
On już jest sfrustrowany. <laughs>
Nie, mnie to zastanawia, jak wy możecie...
No.
Nie podskoczę! <laughs> Musiał na spawna iść. Po co klocka sobie resetowałeś?
Kloc!
Bo u mnie nie było tu nic.
Ta?
A.
Jak to?
No, u mnie na przykład to, co on tam postawił, ten niebieski, to on u mnie stoi gdzieś z boku w ogóle.
No normalnie. No ale most masz włączony.
Włączony.
Włączony masz most. O Boże, jak ty tego czerwonego klocka postawiłeś.
To, I się trzyma jeszcze, nie?
Już mi nie mówcie, jak ja stawiam klocki, okej?
Idź, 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 idź.
To wy spadacie na najprostszych poziomach.
Krzywo jest, stawiasz.
Gramy w trójkę na poziomy dla dwóch osób. I przechodzimy drugi raz nad średnim, gdzie tu nie ma nic do myślenia, bo Maciek nie potrafi przeskoczyć czerwonego koloru.
<laughs> No. Ale o co ci chodzi? Przy... Ale ciężkie jest. No ale ciężkie jest.
Jest bardzo ciężkie, Krystian.
Przesko... Przeskoczenie jest najcięższe. Tu, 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 tu.
Słyszeliście kiedyś pterodaktyla?
Jak?
Tak.
<laughs> Tak się właśnie czuję wewnętrznie.
Maciek, na czerwonym się nie wywal, dobra?
Postaram się.
Tak?
Ja mówię, bo to ciężkie, bo ja obi dawno nie grałem i ciężko jest obi.
Maciek teraz jak... jak... <laughs> Nie dałem, nie grałem dawno obbi. No nie, no tutaj to są to tak totalnie obok siebie te czerwone pola, że no ciężko to przeskoczyć.
No ja powiem ci, że ciężko, nie? Bo ja nie, nigdy nie mam wyczucia, kiedy się skacze.
Z pierwszej osoby się skacze.
Musiałem, musiałem się obejrzeć na niego, czy na pewno dało radę.
A! Z pierwszej osoby skaczesz?
Nie, ale tak robią amatorzy.
<laughs> Z, czwa, z czwartej osoby skacze.
Z trzeciej... Z trzeciej. To jak? To, to widzisz jak?
No bo ja mam wprawę, jestem prosem robloxowym.
Okej, Ola leci.
Maciek jak stoi się zastanawia.
Ja gram...
Maciek jak się zastanawia.
Maciek, ty masz tu... A dobra, nieważne.
Eee, które Ola potrzebujesz pierwsze? Fioletowe?
Czarne, czarne.
Proszę.
Eee,
Czarne.
Teraz fioletowe.
Eee, mm-hmm.
ale Maciek może ci stanąć na białym. A gdzie jest białe?
A gdzie jest białe?
Eee, biały jest u mnie.
Gdzie jest białe?
A.
Aha, to ty musisz pójść i ja muszę ci włączyć.
Je.
To pójdź co...
Tak, ale ja mam pięć sekund na tym twoim.
Dobrze, dobrze, to skoczysz sobie najpierw tego i poczekaj. I ja włączę i ty...
Ale to są dwuosobowe.
A włącz swoje, ile u ciebie trwa? osiem sekund, czyli ty musisz włączyć swoje i zacząć wracać i...
Dłużej. Włącz... Oj. E, a wiecie, że ja przeżyłam?
Co?
Widzę to.
<laughs> Widzisz to?
Gdzie ty jesteś?
Ale i tak nie wrócisz, nie masz jak.
Eee, hmm.
A tam widzę cię, dobra. A widzę, jak skaczesz po słupkach.
I tak musimy zginąć. Dawaj, Ola.
No trudno. No trudno. Wiesz co, ja nie wiem, czy ja to zrobię.
Leć.
<laughs>
O mój Boże, o mój Boże, to będzie ciężkie. Tam na timing trzeba zrobić.
Dasz radę, kobita. Dobra, idziesz. Jak wejdziesz na niego, to jak zeskoczysz... Wskakuj, wracaj od razu.
Już jestem! Skocz ty. Wskakuj, wskakuj. Dobra.
Niebieski Maciek.
Niebieski!
Maciek śpi!
Maciek! Nie! O mój Boże!
Maciek!
Bo
Maciek!
Idziesz już na niebieski!
gadaliście, bo gadaliście o swoich, a ja nie mówię.
Idź! <laughs> Dobra, poczekaj,
Dobra, czekaj, czekaj.
No, dobra, czekam.
Maciek!
Czekaj, Ola wskakuje.
Najpierw idę ja.
Ja ci powiem
No.
Dobra.
kiedy, ja ci powiem kiedy.
No, dobra, widzę już.
Okej?
Nie.
Czekaj.
<laughs>
Nie, nie. <laughs> Ja w to nie wierzę, co tu się...
Krystian, ty idź to zrób, ty idź to zrób.
Nie, ale wy mi źle klikniecie pewnie te.
Nie, nie kliknę ci źle.
Dobra, chodź, Ola.
Ja idę.
My robimy to, ja powinienem tam zrobić, kliknąć fioletowy i przejść na niebieski, a my gramy w to w trójkę i nie możecie tego przejść. Po co mi klikacie ten fioletowy już?
Niechcący wskoczyłam parkurem.
Ale u mnie dalej jest wciśnięty u ciebie.
No dobra, nie jest wciśnięty teraz. Dobra.
Jeju.
Maciek, Maciek, dobra, dobra, Maciek.
Jest dobry timing zrobiłem teraz.
Jeju. Zielony musi ktoś kliknąć.
Dobra, dobra. Maciek, chodź na zielony.
Dobra, idę.
Kliknij mi zielony.
<laughs> Proszę.
Chodź, przejdziemy razem.
<laughs> Czemu nie przyszliście drugim? Aha, okej.
Dobra, jest niebieski. O mój Boże, Krystian.
Pocze...
Dobra, widzę.
Czekam aż się zresetuje, nie wiedziałem, że będzie czasowy.
O mój Boże.
Co ja muszę tu zrobić?
Gotowy? Stój na razie i patrz na Krystiana.
No.
<laughs> Dobra.
Gotowy?
No czekam!
Tak? A! <laughs> Proszę. Dobra.
Where is the yellow button? Eee,
No, gdzie, gdzie masz żółty? Pod spodem musisz spaść na dół! No, do sufitu jest przyklejony.
czasówka.
Dobra.
Maciek!
Nie, nie, Ola, Ola, Ola!
Maciek! Maciek, ty mnie przesuwałeś!
<laughs> Ola, to ty mnie przesuwałaś! Ja tak stałem.
O, po, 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 po.
Jezu. Dobra, nie klikaj mi
E, chyba nie musimy.
Nie, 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 nie wiem, co dalej widzicie, bo...
przycisku.
Aha. A.
Poczekaj, czekaj, bo chodź Maciek.
Różowy musicie poprawić.
Tak, tak.
No, a mogę iść już, tak?
Tak, możesz iść.
Już jest stały?
Tak, już jest stały!
Okej, dobra.
Dobra.
Możesz już przejść.
Uuu.
Okej.
Zapraszam na mnie, ktoś musi wskoczyć.
Okay. Ja wskoczę.
Czekajcie, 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 musicie się cofnąć po mnie.
Ola, Ola nie...
Nie, Maciek, nie, ja się nie cofam.
Nie, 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 nie,
Ja go na spawnie widziałam. O mój Boże! O Jezus, Maciek.
Przepraszam, ja pójdę teraz w prawo jeszcze. Co tam mnie nie było?
We dwójkę idziecie?
A, dobra, no.
A, dobra.
Nie.
Dobra.
Ja nie wierzę w to, jak my przechodzimy wszystko i Maciek ma takie...
O mój Boże.
Dobra, umieram.
Nie! Alo? A,
No,
Aha, czekaj, bo ty
alo?
czarny.
potrzebujesz ciemnych, żeby wejść na górę.
Alo? O nie! Puść mnie! Zostawcie mnie! Dobra, teraz.
Jeju.
O mój Boże.
O kurde, ja mam to zrobić?
No.
Nie, <laughs> nie wierzę w to, co się tutaj dzieje.
Może, może jednak ja tam nie pójdę, co? Bo ja dalej
Nie no, chciałeś, chciałeś, Maciek.
Nie.
nie dam rady.
Musisz.
Dobra, dam radę tu. A, dobra, czekaj, nie muszę iść tu.
Je.
O mój Boże.
Jezu, jaki wstyd.
Dobra, nie, jaki wstyd, co ty?
Pie- piękne to było. O mój Boże, o mój Boże.
Dobra.
Ojej.
Ważne, żeby się teraz nie wyłożyć, nie? Dobra.
No, no.
Dobra.
Chodź, Maciek.
Nie wierzę w to naprawdę.
Ja nie muszę! Ja nie muszę tego przejść, ja już przeszłam.
Maciek prawy.
Zrób to z Krystianem, Maciek.
Maciek, właź na to i prawym idź.
Aha, dobra, dobra, spoko.
<laughs> O mój Boże.
Jest.
<laughs> Dobre to było.
Giga głowa.
To <laughs> było śmieszne nawet, nie? Dawaj jeszcze raz.
Podobało mi się.
No ja widzę tam, jak ty tam skaczesz, tylko muszę poczekać, musi mi przycisk się schować.
Dobra, jeszcze? Hmm?
<laughs> O Jezu.
Ja muszę to
No,
A
jeszcze klikać, czy nie?
Maciek.
już, już jest, już jest przycisk na dole. Wystarczy tylko, że do mnie dotrzesz.
No, mój, tylko no Maciek, musisz dobrze przeskoczyć.
Cicho, bo się bardziej stresuję. Dobra, jest, jest.
No wskakuj.
Aha.
Może lepiej ty, Krystian.
Już.
Dobra, jest.
Jest.
Uff, uff, dziękuję.
O mój Boże.
Ej, ostatni nam został.
E, słuchajcie, bo ja nie wiem, jak stąd wyjść. A reset muszę.
Reset.
Eee, jest, jest return back. No, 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 Ola.
A czemu lecisz?
Nie wiem gdzie.
A czemu nie Scramble?
No bo zrobiliśmy to już. Teraz
Aha, dobra.
Maciek, to było to!
kolory są.
Dobra, element szósty.
Dobra, ja biorę czerwony.
O mój Boże.
To niebieski wezmę sobie.
A ja też wezmę niebieski.
Lepiej tak. <laughs>
Dzięki. Dobra, ja muszę pójść tu na pewno, żeby wam odpalić ten.
A ja co muszę odpalić?
A, Maciek też musi, idziemy razem i wracamy.
Dzięki.
Spoko.
Spoczko, Ola.
O, Krystian nas musi przenieść.
Dobra.
Na głowie.
Jak zdobędziesz głowę?
Nie, nie, nie.
<laughs> Śmiesznie, co?
A, i ściana się zamknęła?
Nie, nie, spoko.
Tak, tak.
Pa poczekaj, poczekaj, patrz, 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 ja to zrobię.
Ola, ściana jest zamknięta. Ty nawet tamtych skoczyć nie potrafisz.
Krystian! <laughs> Poczekaj, ja to zrobię, patrz.
Gdzie ty jesteś?
Tu jestem, patrz, patrz, patrz.
Mhm. Nie da rady.
Aha. <laughs>
Siano jest.
Dobra, ja się zabiję i pójdę z nią, bo normalnie...
<laughs>
Nie no, kobieta nawet tu nie potrafi skakać.
O, o Jezus.
Jej.
Czuję się, jakbym rodziła.
Co ja z wami mam?
To jest dobrze.
Normalnie ja nie wiem, co ja mam tu powiedzieć.
No co, no, no śmiesznie jest, no.
Śmiesznie jest przynajmniej, no.
Ej.
No, poczekajcie, zaraz się tu będziecie, tu się będziecie zaraz wywalać.
Nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
Maciek jest pierwszy.
Na pewno. <laughs> Co teraz?
No skacz pol na lewo.
No nie doskoczę.
A na białe nie może nikt stanąć, nie?
Nie może nikt. Musisz, no i skacz na lewo na tą platformę.
Aha.
Okej.
Nie, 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 nie. Ona to specjalnie robi.
<laughs>
Poczekaj, ja wezmę czerwony, Krystian, ja wezmę czerwony.
Nie, ja już wziąłem czerwony, w nosie to mam.
Ale Maciek jest, Maciek jest niebieski, niech tak
No.
No i co z tego?
zostanie.
Ale ty mi jako czerwony nie pomożesz i tak.
<laughs> No.
O, uff, umieram.
No co, no. A jeszcze daleka droga jest. <laughs>
Poczekaj, poczekaj. O Jezus.
No dasz radę, no dacie radę, no.
Dam radę.
Ona, ona po prostu spacji nie umie używać.
Nie no, dacie radę.
Umiem!
No.
Masz.
O, widzisz?
Czekaj, nice.
Brawo! Wow!
Dziękuję.
Czekaj, czekaj, jeszcze tutaj.
Okej, no, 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 Maciek, dawaj. O. Dobra, jak, jak Maciek dał radę, to ja też dam radę.
O, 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 o.
O, dobra.
A, u. Y, chodź. Chyba podsko...
Eee, czekaj, to jest, to jest
Na niebieskie, nie?
do góry.
czarny, a on tam na górze będzie, okej.
No, jestem.
Mogliśmy dać mu dwa niebieskie w sumie.
O nie, poczekaj Maciek, ja pierwszy, ja pierwszy.
Dobra, dobra. <laughs> A ja nie muszę iść. <laughs>
Nie, nie, ty nie musisz, wystarczy tutaj jedna osoba.
Ja idę. <laughs> Ja idę.
E, Miola i tak włączy zielony, więc nie muszę tutaj nawet skakać, okej.
Tak, i zielony.
Teraz Ola, o ile się nie wywali na tych dw-, o, okej.
I co dalej? O kurde, było blisko. <laughs> Ola, dawaj, dawaj, to z nami chyba.
Nie, czekaj, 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 bo musimy zobaczyć. E, tu jest czerwony do wciśnięcia.
Tak, Ola z nami.
Tam jest niebieski. Nie no, Ola, Ola do nas idzie.
<laughs> Dobra, dobra.
Dobra, tylko teraz chwila. Bo tu jest czerwony, ja mogę wejść na czerwony. Co się stanie, jak to zrobię?
Czerwony.
Aha, wy nie, wy nie możecie wejść po czerwonym.
Musisz mnie przepuścić. Ja muszę, ja muszę dotknąć czerwony. Muszę przez głowę ci przeskoczyć. No, Maciek, może ty... <laughs>
<laughs> Właśnie, żeby nam nie było. Dobra.
No, dawaj. Ja już sobie przeskrobałam za bardzo.
Dobra, udało się.
Dobra, i teraz ja mogę przejść i odpalić wam niebieski, tak?
Tak.
Czy, no, tylko Maćka nie prze...
Mhm. piętnaście sekund jest. To zdążę wrócić, tylko poczekaj. Dobra, co Ola przejdź.
Ja
Ale
A dobra, to Ola będzie
wam puszczę ten...
ty możesz mu kliknąć.
klikać. Ola będzie klikać wtedy.
Ty możesz mu klik...
Tak, ja kliknę.
Aha, tylko ja wtedy nie przejdę, tak?
Dobrze, dobrze. Nie, przejdziesz, tylko tego chyba początku nie możesz dotknąć.
A nie, yy, wpuścicie mnie, wy, wy, wy mi klikniecie.
Co?
Dobra, Maciek, chodź, masz.
Nie wiem, Maciek, nie pytaj.
Środek.
Ja nie, nie rozumiem.
Ja też nie. Cicho, rób to, co mówi. <laughs>
<laughs> No to przejdźcie sobie, dobra, spokojnie, przejdźcie sobie.
Chodź, Krystian. <laughs> Chodź, Krystian. Po prostu początku nie możesz...
Ale ty musisz mi tu stanąć.
Nie, początku nie możesz dotknąć chyba, z tego co rozumiem.
Nie, musisz mi stanąć na środku, Ola.
A, no to poczekaj, niech zleci czas.
Przecież dziesięć sekund było.
No ale ja się nie czuję pewnie, jak jest, jak leci w dół.
No. Jest jeszcze, dobra.
Dobra. No, stoję na środku.
Weź mu się rusz.
Nie, bo mnie zabije.
Dobra, to ja muszę e, reset charakter.
O!
Chodź, Ola.
<laughs>
Nie no, idziemy ci pomóc, musisz to przejść.
A dobra, idę.
O mój Boże.
Jeju.
Tu, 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 tu,
O, ja też tym razem wezmę czerwony.
Ale, a kto kliknie niebieski?
tu.
Gdzie jest Maciek w ogóle?
No Maciek przecież.
No okej, Maciek się już wywalił. Ty zdążyłem tylko na niego zrobić przybliżenie i widziałem tylko, jak umiera.
Śmiesznie.
O Boże, Maciek.
Znowu to zrobił!
O Boże, Maciek.
O, oczy otwórz!
O, o Jezu.
Ja mam iść, dobra.
Dobra. No idź, jesteś przy niebieski.
Ja mam iść.
Nie kliknąłeś.
Maciek!
Maciek, nie kliknąłeś!
Nie kliknąłem! Maciek! O mój Boże.
Kliknąłem, no co wy mówicie? Tylko nie załapało.
Umieram.
Dobra, stajemy obok siebie, Ola, żeby on mógł mieć łatwiej może.
Dobra. Jak się odbił.
Ja już się śmiałem, że już myślałem, że nie dam rady, wiesz? Bo ja tylko przechodziłem sobie.
Proszę.
Dobra, dzięki.
<clears throat> I co?
Teraz ty idziesz.
No i musisz ty iść. <laughs> No i na górę idziesz,
A, a to chcesz...
No musisz na górę pójść.
Maciek!
<laughs>
No dawaj.
Dobra.
<laughs>
Teraz ty mi zielony klikasz, ja sobie wracam.
<laughs> Dobra.
O mój Boże. O Jezus, dobre to jest.
Ty, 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 ty. Teraz idziesz, klikasz czarny i zeskakujesz do nas.
I, pod, I podskakuj pod tej rampie, bo szybciej jest, dobra? Patrz, cały czas spację trzymaj. No, szybciej jest.
Dobra. Dobra, jestem.
Dobra, i teraz trzeba...
Dobra, stój, Maciek!
A.
Ja to zrobię, Krystian.
Tak?
Podsadź mnie.
No to ty możesz tam wejść bez
Ale...
A no tak.
tego.
A no tak.
A, bez kitu mogę.
A, a ja?
Ty stoisz.
A ty teraz idziesz, chodź i przechodź.
A, ale łatwo.
No, i elo.
<laughs> A, dobra.
O Boże, nie wierzę.
Okej, <laughs> super.
Zrobiliśmy, Ola! Wow!
Uh.
Gratulacje! Widzowie szaleją! Zrobiliśmy poziomy dla dwóch graczy w trzech graczy! Wow, było super
<laughs>
Wow!
łatwo!
<laughs>